Dzień dobry jeszcze raz. Może tym razem już po małych problemach technicznych uda nam się przejść do naszego głównego tematu dzisiejszego spotkania. Zostałem poproszony przez organizatorów, żeby trochę zabawić się w przewidywanie przyszłości. Pamiętam, podobną sytuację mieliśmy naście praktycznie lat temu, w momencie, kiedy pojawiały się pierwsze założenia rewizji dyrektywy PSD. Wtedy mówiliśmy o ogromnej rewolucji, w finansach wynikającej z otwartej bankowości. A dzisiaj porozmawiamy o kolejnym etapie rozwoju rynku w tym obszarze, bankowości, otwartej bankowości 2.0 w kontekście Open Finance. Całość procesu zmian w tym zakresie zaczęła się w 2013 roku od pierwszej propozycji Komisji Europejskiej, która wtedy wywołała ogromne poruszenie na rynku, w szczególności w sektorze bankowym. Niektórzy wróżyli, że to już jest kres bankowości takiej, jaką znamy i za kilka lat banków nie będzie już obecnych na rynku, jeśli ustawodawca decyduje się na to, żeby dopuścić inne podmioty do dostępu do danych objętych tajemnicą bankową. W 2013 roku powstał pierwszy draft propozycji. Proces konsultacji i ostateczny projekt pojawił się w 2015 roku. Dyrektywa w aktualnym kształcie weszła w życie w 2016 roku. Natomiast potem nastąpił proces wydawania RTS-ów, a więc standardów technicznych, sposobów, w jaki komunikować się powinny podmioty zewnętrzne z bankami czy z dostawcami prowadzącymi rachunki płatnicze. I to, jak efektywnie została wdrożona ta regulacja, czy rzeczywiście doszło do tego trzęsienia ziemi, możemy ocenić niemalże po 3 latach działalności, wejścia w życie i funkcjonowania tych przepisów. Przepisy wraz z RTS-ami weszły w życie we wrześniu 2019 roku i z tych pierwszych zapowiedzi co do końca sektora bankowego chyba niewiele wyszło. Ostatecznie regulacja ograniczyła zakres dostępu dla podmiotów tylko do dwóch rodzajów usług. Do usługi agregacji informacji o rachunku oraz do inicjowania płatności. Zostało to również ograniczone wyłącznie do rachunków płatniczych, a więc z wielkiej burzy trochę mały deszcz. Tych podmiotów, które świadczą takie usługi, nie jest aż tak dużo na rynku. Pamiętam też pierwsze badania, które były robione w sektorze bankowym. W momencie, kiedy pojawił się projekt, 90% przedstawicieli banków obawiało się skutków wejścia w życie tej regulacji. Jak wiemy, niewiele z tego zostało. Open Finance. Open Finance rozumiany jako kolejny etap, kolejna faza rozwoju otwartych finansów na rynku europejskim. To ścieżka, która wytycza drogę do otwartej ekonomii, a więc idei, która przyświeca Komisji Europejskiej od 2020 roku. Wtedy pojawiło się pierwsze informacje płynące z Komisji Europejskiej do strategii cyfrowej Komisji Europejskiej, która została przyjęta dla Unii Europejskiej, zostało wpisana otwarte finanse, otwarta ekonomia jako element strategii cyfrowej rozwoju gospodarki, ale po kolei. Obecnie jesteśmy na etapie rewizji dyrektywy PSD2. W 2020 roku, tak jak wskazałem, został wskazany cel, jakim jest otwarte finanse do strategii cyfrowej rozwoju gospodarki Unii Europejskiej. W następnym roku, w 2021, został powołany ekspert odpowiedzialny za ten proces wdrożenia, który dopiero w tym roku powołał odpowiednią grupę roboczą zajmującą się tym zagadnieniem. Jednym z działań, które grupa podjęła, jest prowadzenie konsultacji publicznych w zakresie oceny skutków regulacji dyrektywy PSD2. Te konsultacje rozpoczęły się w lutym i potrwają do sierpnia bieżącego roku, co już nam pokazuje, że pierwotne założenie Komisji Europejskiej, jakim było zaprezentowanie do połowy 2022 roku projektu rewizji dyrektywy PSD2, odsunie się na pewno w czasie.
Rewizja dyrektywy PSD2 będzie opierała się o wnioski, które, takie jest założenie przynajmniej przyświeca Komisji Europejskiej, o wnioski, które zostaną zebrane z rynku. W ramach konsultacji publicznych każdy podmiot, przedstawiciel sektora finansowego ma prawo przedstawiać, zgłaszać swoje propozycje zmian do dyrektywy PSD2 ze szczególnym naciskiem na to, co nie działa. Wśród postulatów, które są zgłaszane chociażby przez europejską EDFE, czyli European Digital Finance Association, której FinTech Poland jest członkiem, kilka rzeczy zostało zgłoszonych jako te, które w największym stopniu w ocenie przedstawicieli rynku uniemożliwiają dalszy efektywny rozwój tego obszaru. To jednym z zagadnień jest brak mandatu regulacyjnego Europejskiego Urzędu Nadzoru Bankowego do tego, aby wspierać rozwój otwartej bankowości. Pomimo tego, że takie cele znalazły się w dyrektywie PSD2, to organ nadzoru europejski nie odnajduje w swojej działalności takich celów, a więc traktuje te przepisy wyłącznie jako realizacja obowiązku ustawowego, bez obowiązku wsparcia dalszego rozwoju tego rynku. Kolejny obszar to jest wsparcie dla banków w poszukiwaniu obszarów biznesowych wykorzystania tych usług. Większość banków w tej chwili, niezależnie od tego, czy stają się dostawcą tych usług i świadczą usługi jako TPP, traktują otwartą bankowość jako wypełnienie obowiązku regulacyjnego, wypełnienie, które pochłania duże zasoby finansowe, jest obciążeniem, ale nie niesie ze sobą korzyści biznesowych. To rynek podnosi przede wszystkim, żeby bankom umożliwić bardziej efektywne wykorzystanie tych danych. Kolejny obszar to jest objęcie dostawców usług dostępu do informacji o rachunku i inicjowania płatności obowiązkami AML. Od dłuższego czasu toczyła się dyskusja, czy rzeczywiście te podmioty są objęte tym obowiązkiem, czy są instytucjami obowiązanymi w rozumieniu przepisów AML. Ostatecznie niestety zostało to dość jednoznacznie przesądzone przez Komisję Europejską w ramach Q&A, że tak, te podmioty są objęte obowiązkiem, choć wiemy, że w Europie poszczególne nadzory różnie interpretują te obowiązki. Niektóre starają się korzystać z wyłączenia w tym zakresie, wskazując na to, że podmioty te nie powinny być objęte. I jeden z postulatów rynku płynący z całej Europy jest taki, żeby jednoznacznie przesądzić, że te podmioty w związku z brakiem wejścia w posiadanie środków użytkowników, żeby zostały wykluczone z kręgu podmiotów objętych obowiązkami AML.
Kolejny obszar to zgłaszanie problemów związanych z funkcjonowaniem API w ramach dostępu do informacji o rachunku. Wiemy, że wdrożenie nastąpiło w bardzo niejednolity sposób w Europie. I z tej pierwotnej idei, jaką było otwarcie paneuropejsko rynku dla dostawców takich usług, tak żeby mogli z jednego miejsca efektywnie agregować informacje o rachunków na przykład przedsiębiorstw prowadzących działalność na terenie całej Unii Europejskiej. Część tych interfejsów API działa w sposób bardzo zawodny. Podmioty, które chciałyby wykorzystać potencjał z tego płynący, starają się zgłaszać skargi zgodnie z uprawnieniem, które przyznaje dyrektywa PSD2, ale jednak nie ma takiego efektywnego mechanizmu wymuszania dokonywania zmian czy poprawek i jednocześnie też EBA czy nie robi nadmiernie dużo w tym zakresie, żeby te problemy wyeliminować. Kolejnym obszarem, który zostaje podnoszony, to zakres dostępu do informacji. W ocenie rynku ten zakres powinien ulec radykalnemu rozszerzeniu. Takie głosy płyną nie tylko i wyłącznie od przedstawicieli podmiotów świadczących te usługi jako niebankowi dostawcy usług płatniczych, ale również od samych banków z Europy. Dostęp wyłącznie do rachunków płatniczych, w szczególności z perspektywy banków, utrudnia chociażby ocenę danego klienta na potrzeby procesów własnych banków, więc banki coraz częściej podnoszą argument, że są zainteresowane tym, żeby dostęp został rozszerzony. No i ostatni obszar, który jest szeroko podnoszony w ramach dyskusji, to jest obszar komunikacji i promocji. Bardzo często w Polsce może w mniejszym stopniu, ale w innych krajach europejskich bardzo często dostawcy tego typu usług są traktowani jako podmioty potencjalnie podejrzane. Klienci nie mają zaufania do tych podmiotów, nie znają tej konstrukcji prawnej i boją się udzielać dostępu, co radykalnie obniża efektywność stosowania przepisów. Potencjał płynący i to, że dane są paliwem napędzającym gospodarkę, w szczególności gospodarkę cyfrową, zostało odkryte już x lat temu. Pamiętam jeszcze w 2015 roku, kiedy banki przystępowały do projektu 500+ w bankowości elektronicznej. Wtedy udało się przekonać Ministerstwo Cyfryzacji ówczesne do tego, żeby udostępnić bankom w sposób efektywny w trybie teletransmisji danych dostęp do rejestrów dowodów osobistych i rejestrów PESEL. Na początku nawet zainteresowanie nie było banków tak duże, natomiast teraz po tym czasie, który upłynął od tamtego momentu, widzimy, jak bardzo efektywnym było to rozwiązaniem i jak powszechnie jest wykorzystywanym do walidowania poprawności i autentyczności dokumentu, który posługuje się klient. Niestety nie każdy obszar w Polsce działa tak samo efektywnie. Część obszarów, takich jak chociażby KRS, wciąż jest niedostępne dla banków czy innych dostawców usług finansowych w podobnie efektywny sposób i banki muszą radzić sobie albo manualnie, albo w sposób bardzo okrężny. Dodatkowo widzimy dużą zmianę, nawet ostatnio słychać o tym, jak bardzo zmienia się podejście chociażby dla zakładów ubezpieczeń w dostępie do danych. Coraz częściej słyszymy o tym, że podmioty te uzyskują dostęp do kolejnych danych, które umożliwiają przygotowywanie coraz precyzyjniejszych modeli oceny klienta pod względem szkodliwości czy ryzyka ubezpieczeniowego. To wszystko napędza gospodarkę, w szczególności gospodarkę cyfrową, która się zmienia i jednocześnie sprawia, że Polska nie jest tak bardzo w tyle, jakby się wydawało w stosunku do innych krajów europejskich. Oczywiście mamy liderów, mamy Estonię, gdzie od wielu lat gospodarka, otwarta gospodarka, dostęp do danych jest powszechny, ale jak spojrzymy na kraje zachodnie, tam ten dostęp jest jeszcze w mniejszym stopniu realizowany niż w Polsce. A więc duża droga przed nami. Ja nie spodziewam się, żeby rewizja PSD2 przyniosła jakiś kolejny trzęsienie ziemi. Raczej to będzie ewolucja niż rewolucja w tym zakresie. Więcej nadziei dają projekty regulacji, które Komisja Europejska planuje wdrożyć w najbliższej przyszłości, odnoszące się do Open Finance rozumianego jako rzeczywiście otwarcie dla całego sektora finansowego danych, nie tylko sektora bankowego. Czy to Data Governance Act, czy Digital Service Act, o którym mówi się coraz częściej, zaprezentowane 2 lata temu, niewiele się dzieje, ale coraz częściej widzimy, że chociażby nawet ostatnie wydarzenia gospodarcze skłaniają Komisję Europejską do przyspieszenia prac w tym zakresie i zwiększenia nacisków na zapewnienia dostępu nie tylko do danych sektora prywatnego, ale też zmuszenia państw do otwarcia rejestrów publicznych.
Ponadto idea wdrożenia Internet of Things skłoniła Komisję Europejską do zaproponowania regulacji dotyczącej otwarcia danych na potrzeby wykorzystywania tego typu procesów w przyszłości. Spodziewamy się, że w 2023 roku te inicjatywy mają szansę zmaterializować się w postaci projektów, które będą poddane konsultacji. I o ile Open Banking 2.0 raczej przejdzie w sposób delikatny, mocno niezauważony, dając paliwo oczywiście do rozwoju dalszych modeli biznesowych podmiotów, które już świadczą usługi dostępu do informacji o rachunku, o tyle prawdziwa rewolucja nastąpi w momencie, kiedy zostanie podjęta i wdrożona decyzja o otwarciu danych wszystkich podmiotów sektora finansowego, a przede wszystkim danych przetwarzanych w rejestrach publicznych. Bardzo dziękuję.